Taki podział nastąpił, inaczej rozwijała się pod tym względem północ i południe. Północ rozwijała się prężniej z uwagi na to, że było bliżej do rdzenia kontynentu europejskiego i tam bardziej zaznaczał się wpływ renesansu karolińskiego. Natomiast na południu, w związku z tym, że tam ścierały się wpływy Arabów, Normanów, Bizancjum, tam był taki clash właśnie tych wpływów kulturalnych pochodzących z trzech różnych kręgów. Pomiędzy XII a XIII wiekiem Italia weszła w okres dynamicznego rozwoju kultury opartego na wzorcach antycznych, czyli mieliśmy tam tak naprawdę już początki renesansu. Wiemy, że we Włoszech renesans rozpoczął się wcześniej, natomiast potem stopniowo oddziaływał na odrodzenie to włoskie, oddziaływało na całą Europę. Teraz słuchajcie, omówimy sobie, jak wyglądała sytuacja na terenie Hiszpanii, na Półwyspie Iberyjskim, więc tutaj sytuacja wyglądała inaczej. Od V do VI wieku w tym okresie Półwysep Iberyjski dzielił się na kilka różnych królestw. Jednym z nich było Królestwo Wizygotów, które między innymi zajmowało obszar, który mniej więcej odpowiada dzisiejszym terenom Hiszpanii. Oprócz Królestwa Wizygotów istniało również tam Królestwo Swebów. Był to jeden z innych ludów germańskich, którzy tam przybyli w wyniku wędrówki ludów. No i Królestwo Swebów zajmowało między innymi obszar, który można dzisiaj odnieść do terenu Portugalii. Pod koniec VI stulecia Swebowie ostatecznie stracili niezależność i przeszli pod władzę Wizygotów. I tutaj mamy taki krótki film, który nam po prostu mówi o tym, jaką rolę odegrali Wizygoci w historii Germanii. I tutaj zachęcałbym do zapoznania się z tym filmem.
Sława, bracia i siostry. Dzisiaj zapraszam do trzeciego odcinka z cyklu Pojęcie Germanii podług starożytnych i średniowiecza pisarzy i geografów. Dzisiaj tak w skrócie postaram się przedstawić etymologię słowa Germania. <clears throat> Oczywiście to będzie skupione to też trochę na topografii, geografii, żeby to ustalić. Dzisiaj postaramy się zająć właśnie pochodzeniem właśnie owej nazwy Germanie. Tak, otóż nazwę Germanów, jak już mówiłem, upatrywano z wielu kierunków. Jeszcze w XVII wieku naszej ery powtarzano za Tacytem, tym z pierwszego wieku naszej ery, że Germanami zwali Galowie plemiona, które przebywszy Ren, ich wyparły z tamtych ziem, No i wtedy ich chyba po galijsku nazywano Teutscher, Teutscher się pisze, czyli w pewnym względzie autochtonów, tak? Zaś inni historycy już w XIX wieku ostatnio, tak, przez ostatnie 200-300 lat dzielili się właśnie według opinii. Jedni uważali, że nazwa Germanów wywodzi się od Keltów. Tak wam powiedziałem, że do ery chrześcijaństwa dzielono na trzy rejony tą Europę, ziemię, czyli właśnie tutaj Keltów, Skytów i na południu tam Etiopię bodajże. W każdym bądź razie <clears throat> właśnie jedni historycy w XIX wieku uważali, że właśnie od tych Keltów wywodzi się nazwa właśnie Germanów. A mianowicie od wyrazu gairm, wołanie, garmwyn, wołać. Jakoby od krzyku gwałtownego w bojach, jakie wydawały te plemiona. Ciekawe. Oraz drudzy historycy uważali, że Germani z kelckiego oznacza mieszkańców pokrytych lasami gór. Ale chyba obydwoje te grupy się myliły, gdyż jednakowoż większość z nich była przekonana, że pod Germanami właśnie tacy, tak jak mówiłem ostatnio, rozumią nie tylko Niemców Teutonów, wtedy tam się wdzierających, ale i Słowian Swewów oraz Litwinów, Prusy. Pamiętajcie, późniejsze Prusy, pamiętajcie, rzymskie słowo Germanus pokrewny, co mówiłem ostatnio. Zatem sami pisarze Strabo i Tacyt znaczenie tego słowa Germania nie stosowali ją do Niemców, wtedy Teutonów, jak mówiłem, wyłącznie, jak wspomniałem, tylko do wszystkich ludów zamieszkujących wtedy Germanię, tak? Jak mieliśmy to wnioskując wczorajszy cały film. Sam Boguchwał biskup, tak, w XIII wieku naszej ery wyrzekł, że tylko przez nieświadomość rzymskich pisarzy Teutoni i Słowianie razem Germanami przezywani byli. Właśnie mówiłem wtedy, tam bałagan wystąpił, gdyż nie znali tego podziału etnograficznego, jaki na tych ziemiach się dział. Skoro zatem nadal pochodzenie owego słowa bywa podważane, no to zajmijmy się na przykład rozpoznaniem onych plemion w Germanii, by ustalić ich położenie i ewentualnie pochodzenie onego słowa German. No do kogo w końcu, kto tam mieszkał, gdzie. Na przykład, na początek możemy powiedzieć plemiona teutońskie do chwili upadku Cesarstwa Rzymskiego w V wieku naszej ery, tak, na zachodzie, Dzieliły się na trzy, jak już wspominałem pod koniec, tak? Wczoraj. I czwarty do nich dopłynął, zaraz ich wymienię. Idąc tropem starożytnych pisarzy, cytuję, większą część Germanii mimo to zajmowali Swewy. Pisali, cytuję, Germania ubi plurimam partem Swevi tenent. A więc jak pisał właśnie około VI wieku naszej ery Jordanes, znowuż, wszystko co było dawniej Swewią, Swewami, nazywał Scytyją, oznaczając wtedy dokładnie granicę pomiędzy Teutonami. Także kiedy mamy tą całą Germanię i powtarzając za właśnie ostatnim moim filmem, że w V wieku na zachód od granic od Swewów, Scytów były trzy związki teutońskie. I właśnie jakie? Powtarzamy. Saksoni, czyli Saksy, Franki, którzy na początku też uznawani byli za Swewów, Słowianów, a później byli Frankami samymi, <laughs> i Alemanowie, tak? Którzy się tam wydostali, wam powiedziałem, jak to się mówi, z niewoli rzymskiej, tak? Spod wasalowania, którzy byli razem z Hesami, tak? Połączeni. Potem dołączyli do nich z głodu, tak jak powiedziałem o dwóch synach z matką, Longobardowie. Z tym, że z tych właśnie, mówię o trzech tylko związkach Teutonów, których Germanami nazywano, gdyż sami Longobardowie wyruszyli później, to jest między rokiem 380 a 478 naszej ery, wyruszyli przez Europę i doszli do Italii. I tam już zawsze pozostali, nigdy do Germanii tutaj nie wrócili. Zatem o nich nie mówiono już jako o Germanach. Dlatego te trzy związki zostają Saksonii, Teutoni, Franki pomiędzy nimi i Alemanowie. Zatem w Germanii były tylko trzy związki, jak powtarzam. A reszta to Swewi. I nic nie wiadomo było w V wieku, iż tam byli w ogóle Keltowie, tak? Kelty. Czyli teraz na początku, jak wspomniałem, te dwie grupy historyków XIX-wiecznych, którzy uważali, że od słowa wołać, albo że Keltów od słowa wołać pochodzi nazwa German, a drudzy, że też od Keltów, tylko od ludzi zamieszkujących lasy w górach. Mylili się, bo Keltów wtedy już tam nie było żadnych. Oraz właśnie nadal w tym XIX wieku odrzucano uporczywie właśnie bytność Słowian tam, że my byliśmy tam od wieków. Wniosek zatem. Słowo German nie pochodzi od Keltów, tak? Skoro pokazaliśmy związki teutońskie nie są etnograficznie Germanami, tylko po prostu się tam wdarli, to pójdźmy teraz tropem nas, Swewów. Stosownie, do brzmienia Slawii, Sławiący, Slawini, Swewy, w VI wieku naszej ery, gdzieś około, wiedziano, iż pod tą ogólną nazwą były wszystkie plemiona słowiańskie, pokrewne obyczajem i językiem. Słuchajcie, słowo pokrewne.
Germanus rzymskiego. Tymczasem pisarze od XVII do XIX wieku naszej ery, nie znalazłszy przed Prokopem, tak, Prokoszem, tutaj mam bodajże książkę, wezmę, ojejku, przed Prokoszem, nie znalazłszy żadnych innych opisów i Jordanesem z VI jeszcze wieku nazwy Słowianie stwierdzili, iż tam przed V wiekiem nie było nas Słowian i nie doszukiwali się tam pochodzenia nazwy German właśnie. Na szczęście inni pisarze w końcu założyli, iż Słowianie pod innymi nazwami byli ludem odwiecznym w Europie, czyli autochtonami. Jako ze źródła z IV i V wieku były ubogie właśnie w opisy, to zwrócono uwagę na dygnitarza właśnie kościoła, tego Jordanesa z Raweny, który obficie czerpał z tamtejszej biblioteki informacje. Ano skąd? Ano z dzieła senatora Rzymu Aurelego Cassiodora, 517-534 rok naszej ery, który piastował najwyższe godności za rządów gockich, kiedy to jeszcze tam końcówka była, Gotowie szaleli. A więc jakie istotne źródło mamy do poznania nam? A więc owy Jordanes prawił głównie o Galii, Brytanii, Skandynawii i Scytyi, nie wspominając owej nazwy Germania. Zobaczcie, nagle on nie wspomina o słowie Germania, tylko jeszcze bardziej podzielił plemiona. Właśnie, mówił, pisał o Galii, o Brytanii, Skandynawii i Scytyi. O Germanii nic nie wspominał. Mimo iż wspomniana przeze mnie ostatnio Germania Magna, która się pojawiła u Ptolemeusza około VI wieku naszej ery, jako chrześcijańska, a Skandynawowie i Scytyja byli wtedy nazwani kim? Poganami, pogardliwie przez chrześcijan. A więc dziwnym trafem ów Jordanes Germanię zepchnął na dalszy plan, opisując tylko Scytyję. Za to cytuję. Scytyja Jordanesa graniczy, tutaj mam zapisane, graniczy tam, gdzie Istra, czyli stary Dunaj, dzisiejszy Dunaj, poczyna, albo od błota Myzjanum rozciągając się do rzek Prutu, Dniestru, Bohu i do wielkiej rzeki Dunaj. I dalej pisał w niezmierzone przestrzenie aż do Azyi. Nawet chyba tam pisał raz, że aż do Morza Kaspijskiego. W tej Scytyi mieści się, pisał, Dacyja, okrążona wyniosłymi górami w kształcie korony. Jakie góry to są? Karpaty. <clears throat> Właśnie, Karpaty. I od tych gór właśnie, od Karpat w lewo ku północy, na ogromnych przestrzeniach, aż do źródeł Wisły zasiadał liczny lud, właśnie wspominałem, Winidów, którego nazwiska zmieniają się według plemion i miejscowości. Muszę tutaj prąd podłączyć, przepraszam. I miejscowości. Wezmę kamery na chwilkę, bo muszę prąd załączyć. O właśnie, zobaczymy, może mi się uda kamerkę oprzeć. Dobrze, przepraszam za chwilę. Musiałem kamerkę, trochę będzie krzywo, bo tu musiałem podłączyć zasilacz. A więc mieszkał lud Winidów, o których wam mówiłem, o Wendach, których nazwiska zmieniają się według plemion i miejscowości zamieszkałych. I głównie jednak nazywają się Słowianie i Anty, tak pisał Jordanes. Dalej, tak, Słowianie i Anty. Dalej pisał, cytuję, Słowianie od Nowego Miasta, czyli Nowogrodu, ziemi romańskiej i jeziora Muziańskiego rozciągają się aż do Dniestru, aż na północ do Wisły. No i tutaj wtedy powstał spór, gdzie owe jezioro Miziańskie istniało. Zatem nadal trudno było zrozumieć pochodzenie słowa Germania, nie wiedząc, gdzie dokładnie byli Słowianie. Potem właśnie jeden polski badacz, tu mam zapisane, jak on się nazywał, gdzie mam tutaj, Andrzej Kucharski, studiując dzieło XVIII-wiecznego Bucelina o jeziorze Potamickiem, odkrył, iż owe jezioro Potamickie zwano było kiedyś Mezyjskiem i Akrońskiem. Później od miasta właśnie Konstanc, które tam istnieje, od czeskiego, po czeskiemu Kostnica, zwane Konstanckiem. No wcześniej jeszcze za Rzymu było na B nazwane, nie pamiętam. W każdym razie nazywało się Mezopolis to miasto i Mesiopolis od tego jeziora niosło nazwę. I właśnie odkrył wtedy mniej więcej, że rzeczywiście ta Scytyja, Słowianie zajmowali ogromne tereny. Ta nazwa z kolei przywodzi na myśl słowiańskie brzmienie jakie? Mezyjskie, mezjonem. Ano, miedzne, miedzowe, mierzowe, co odpowiadało położeniu tego jeziora na granicy pomiędzy plemionami. Tak więc, idąc tropem etymologii słowa Germania, badamy dalej pochodzenie właśnie od Słowian teraz. Zatem wniosek. Skoro Jordanes napisał wyraźnie, że w Scytyi oprócz Gepidów i Dacyi leżały posady Słowian i Antów, że owa Scytyja, poczynając od źródeł Istry, czyli Dunaju, owego jeziora Muzianus, Potamickiego jeziora, i miasta Nowiodunum, czyli Nowogrodu, rozciągała się daleko na wschód. Wtedy jasno nie chcąc mieszać różnych ludów w kupę etnograficzną, jak to robił Ptolemeusz, pod ogólną nazwą Germania albo Scytyją, jak poprzednicy, użył dawnej geograficznej nazwy Scytyi dla pokrycia nią całej Słowiańszczyzny, żeby właśnie ją oddzielić. A Germanię pozostawił wtedy na mieszkających tam jeszcze Teutonach. Tak ją zostawił. Wtedy, tak po prostu rozdzielił etnograficznie, bo był zafascynowany Słowianami, <clears throat> których przybywali tam aż do VI wieku naszej ery. Zatem stąd Germania Magna, czyli Germania Wielka, pojawiła się u Ptolemeusza też w VI wieku, tak zmalała, iż miano w sumie Germanii Niemieckiej otrzymała. Zatem, czyżby słowo Germania było, jak ostatnio wspomniałem, nazwą pokrewny krewny? Od Germanus rzymskiego? Skoro wielu historyków stosowało ją ogólnie do plemion pokrewnych, czy to obszarowo, czy od pochodzenia. Zatem to wydaje się logiczne dzisiaj nam teraz, że słowo German w równej mierze zalicza się do wszystkich ludów zamieszkających północno-zachodnią, środkowo-wschodnią część, aż do Azji. Część Europy oczywiście, około VI wieku naszej ery. I dzisiejsi Niemcy Teutoni to w rzeczywistości Deutsches, tak jak siebie określają, przypadkowo nazwani Germanami, myślnik niemieckimi, z powodu, iż tutaj się wdarli na kontynent poprzez Wyspy Duńskie i Ocean Morze Północne. Zatem wychodzi na to, że nazwa Germania to słowo pokrewny, krewny. A że 3/4 plemion w Germanii, 3/4 obszarów w Germanii, dlatego opisałem dzisiaj odkąd dokąd były plemiona słowiańskie, to były właśnie typowo plemiona swewskie, słowiańskie, scytyjskie. To znaczy, że nazwa pochodzi, też Rzymianie na Germanami nazwali w sumie nas. I od nas bardziej to skojarzenie, że plemiona pokrewne, które się tylko dzieliły nazwiskami i imionami miejscowości od miejsca występowania. Daje do myślenia. A Niemcy znaleźli się Germanami właśnie przypadkowo nazwani, bo tam Teutoni właśnie, późniejsi Saksoni, Alemanowie po prostu się tam po prostu zaczęli rozwijać wzdłuż rzeki Elby, Łaby, aż na południowy wschód. I w następnym odcinku zajmiemy się podobieństwem tym razem właśnie nazwy już Swewi, Słowianie. Tak jak wam powiedziałem, że to są nazwy etymologicznie do siebie podobne. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Otwórzcie sobie jeszcze raz ten film, ja sobie sam go jeszcze raz też otworzę, żeby właśnie jeszcze raz, jak to się mówi, rozkminić. <laughs> Ostatnio to słowo lubię jakoś. Właśnie i usystematyzować, co tak naprawdę się kryło pod tą nazwą Germanii.
I że Germanie tak naprawdę to nie Niemcy, nie Teutoni. Oni tylko przypadkowo od Germanii Magna wspomnianej zostali Germanami <laughs> ochrzczeni, można powiedzieć niemieckimi, ale siebie nazywają Deutsches i to jest Deutsch. Język tak samo.